What will we do with the drunken whaler? What will we do with the drunken whaler? What will we do with the drunken whaler early in the morning? Way up she rises, way up she rises, way up she rises, early in the morning.
Witam was serdecznie, ja jestem Jarved, a to trzeci odcinek z cyklu Zaraz Będzie Ciemno. Dzisiaj poświęcimy go grze Tomb of Rooms. Jest to gra indie, jest darmowa, link do pobrania znajdziecie w opisie pod filmikiem. No a więc może zaczniemy. Widzę, że jestem jakąś ładną blondynką i znajduję się w nieco mniej ładnym pomieszczeniu. No ale dobra, miejmy to już za sobą. No przynajmniej kręci dupcią, jest na co popatrzeć, że to i tak jest takie komiksowo-rysunkowe. Ale dobra, patatajajmy przed siebie. Co my tu mamy? Latarka. Książka. Książka. Co to może być za książka? Znalazłem Biblię sata- szatana. Teraz mogę odprawić rytuał i was wszystkich pozabijać. Ahahaha. Don't go in there. Stary, czemu nie chcesz, żebym tam szedł? Już tam może być uroczo. Nope, nie jest tam uroczo. Dobra. Ale patatajajmy przed siebie. Z tego co wiem, o właśnie, idzie odpalać od pochodni światło. Yy, rozejrzyjmy się w tym pomieszczeniu. Dajmy w mały explore, zobaczmy sobie, co jest tutaj. Mam nadzieję, że nic nas tu jeszcze nie będzie starało się wpierdolić. Chociaż, o, znalazłem wannę. Ja pierdolę, kaczuszka. Kaczuszka, kaczuszka, taka słodka kaczuszka. Czy tylko ja słyszę to są par i dziwne okrzyki?
Ale tu jest kaczuszka. Kwa, kwa, mogę ją wziąć? Nie chcecie mi dać kaczuszki, no kurde bele. Już się napaliłem na kaczuszkę. Dobra. Popatatajajmy w drugą stronę. Zobaczmy, co tam jest. Lokacje są nawet ładne. Podobają mi się. Jak mam być szczery, klimat tej gry jest taki właśnie w miarę ciekawy. O, mam kolejną książkę, tak? No, mogę tą wyrzucić? Mogę tą wyrzucić? Co to jest za książka? Jakaś dziwna książka, też jej nie chcę. Czemu ja muszę wszystko... Nie chcę książek. Aha, mogę mieć tylko kilka pochodni, tak? Zróbmy to tak. Co tu mamy? Znalazłeś drogę do góry. Okej, znalazłem drogę do góry, tak? To tu leży gramofon. Jakieś... Cosie. Świecznik odpalny. O! Pułapka. Z dzwoneczkiem. Ktoś chce nas coś wkopać. Okej, ekran ładowania. Wyjrzyjmy tam przez okno, jak tam jest. Za oknem noc. Jest pierwsza w nocy. Tak, jest pierwsza w nocy. No, można się skradać, dobra. To... Jednak trzeba się będzie skradać. Co to leży na strzelba? Dobra, fajnie. Nie fajnie. Cóż. Mniej fajnie, gdy robi się ciemno. Bo tu nie ma czego odpalić. Nie ma czego odpalić. Co tu? Rozwalony gramofon? On poszedł do góry, tak. My idźmy na dół. Pianino. Powoli do góry, żeby go... Kurwa, powoli. Jarved, powoli. Bo on tu może zaraz się pojawić znienacka. Coś tak czuję. Odpalmy sobie światełko.
Gdzie ta dziwna istota sobie poszła? Jak zwykle Jarved rusza jej ślady. Oj. Gdzie, gdzie wycelować? Można się wycofajmy i zobaczmy sobie, co to jest. Tak łatwiej będzie wycelować. Coś dużego. Widzę, że jest to coś dużego. Ech, nie chciałem mieć z tym bliższego kontaktu. Co to było? O kurwa, to żyje dalej. Co ja zrobiłem? Żyje czy nie żyje w końcu? Wolałbym, żeby nie żył. Dla pewności jeszcze jedna. On ma sklerozę, dostał cztery kulki i zapomniał, że ja tu jestem. No tego kurwa nie miałeś prawa już przeżyć. No chuj, pierdolę, uciekam od niego. Nie stracę przecież całego filmiku na pakowanie do Minotaura. Może da się go jakoś ominąć, może o to chodzi, żeby go ominąć. Eee... No chuj, ślepy zaułek jeszcze lepiej. Przeładujmy tą broń na wszelki wypadek. Bo może on tu zaraz nam wyskoczyć, coś tak mi się wydaje. Powoli, lecz krokiem pewnym ruszamy. Nope, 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 nope. Nie złapiesz mnie, nie złapiesz mnie, nie złapiesz mnie. Spierdalamy, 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 spierdalamy. Szybciej i dalej niż widzę. Nie było tu gdzieś zakrętu. Był zakręt. Eee.
Coś wystaje ze ściany, czy mi się też wydaje? Czy to na każdym kroku coś chce mnie wpierdolić teraz? O kurwa. O kurwa, no to jesteśmy w czarnej dupie. Może Minotaur jest... nie jest dobry. No i chuj. Okej, ale na szczęście nie zapomniał. Dobra, ale chyba się wzajemnie zabili. Jeszcze Minotaur chyba zabił tego dużego na szczęście. Małego, chudego na szczęście. Przeładuję. I serdecznie uciekam dalej, bo nie mam ochoty jakoś z nimi twarzą w twarz stać. Bezpiecznie tu jest. Miejmy nadzieję. O, coś znalazłem. To na tyle, tak? You found the way. Okej. Jest szansa, że nic nas już nie wpierdoli. Na tym piętrze. Uff. Spierdoliłem Minotaurowi na szczęście. Uff. To było niefajne, ale dobra. Gra ma naprawdę bardzo fajny klimat i taki swój specyficzny urok. No i trochę błagów, no ale to nie ma gier idealnych, tak? Co my tu mamy? O, bardziej klimatycznie. To mi się podoba bardziej niż tamto. Teraz jest mroczniej. Mroczniej jest, tak? Kurwa, nie wiem w takim momencie zawsze, którym korytarz wybrać. Baton? Nie. Nope, idziemy dalej. Mhm. Mhm. Schody na górę, dobra. W tym wypadku już mi się nie podoba tamto światło.
Przy tym jednak lepiej widać. A że słychać tu odgłosy nieprzyjemne. O, tam coś widzę. Czyżby drogę właściwą? Zbiegnijmy szybko, susem. O kurwa. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Mam nadzieję, że ty nie wstajesz. Ale przeładujemy, bo udajmy się, że tu. Tu widziałem przejście na górę. Um, gra prosi się o explore, tylko że no nie mam niestety aż tyle czasu, a chciałem wam pokazać jak najwięcej. I nie zgubić się przy tym jakoś specjalnie, żeby nie błądzić tu potem. Chociaż i tak, z tego co zauważyłem, to te lokacje generowane są losowo. Odpalam tą grę już któryś raz i za każdym razem wygląda ona inaczej. Co jest jak najbardziej na plus, tak? Mhm, nie mam żadnych dziwnych książek, wyjebałem tą satanistyczną Biblię. Chyba tak, dobra. Potatajajmy tu, skąd wyszedł ten gówniarz. Nie byliśmy tu chyba, tak? Czy z tym przyszedłem? Aha. Tu nie byliśmy, ale dobra. Coś się te lampy <laughs> pochodnie bagują. Chociaż możemy się tu troszkę rozejrzeć, tak? Widzimy pełno korytarzy. Klimat jest przeboski. Może gra nie jest jakaś mega straszna. Ale klimat naprawdę jest przeboski. Co prawda możemy się bronić, ale jak sami widzieliście, nie zawsze możemy się obronić całkiem. Tak jak z Minotaurem, do którego wpakowałem kulek chyba z sześć. Podejrzewam, że to on tu jest głównym przeciwnikiem chyba. W sumie to miało sens, bo to jest jakiś labirynt, tak, tak mi się wydaje. Fajnie możemy sobie rozświetlać drogę na różne sposoby.
Właśnie znalazłem pianino, które same gra. Są takie proste rzeczy, a budują tutaj klimat. No. Nie ma tu tego efektu zaskoczenia, jak to jest na przykład w Fearze czy w Outlaście. Chociaż no, momentami zdarza się podobnie. Tak, ale nie wyskoczyć tu nic na twarz, wydając nagły krzyk. Nie wiem co, eee. Po prostu wszystko jest jakieś takie specyficzne, klimatyczne bardziej. Ta gra chyba stawia no, na inny rodzaj straszenia, tak. Idzie się wczuć, dodatkowo mamy ładną blondynkę, którą sterujemy. W grze też jest, co ciekawe, tryb split screen. Idzie w nią grać na dwóch, na jednym komputerze. Oczywiście są do tego potrzebne chyba pady, z tego co widziałem tam. O tak, w tą grę idzie grać na padzie. I możemy zabawić się razem z przyjacielem, tak? Sprawdźmy sobie tu, co jest. O, robisz coraz upiorniej, tak? Widzicie, zabawki dziecięce. Płacz dziecka był tam na... O, widzę kosmitę już. Gra jest naprawdę bardzo przyjemna, bardzo mi się podoba i bardzo fajnie mi się w nią gra. Kurwa, znowu on. Polecam wam, polecam ją z czystym sercem wam wszystkim. Naprawdę spędzicie przy niej ciekawy, ciekawy i przyjemny czas. Co to jest? Może tam mam skoczyć? Dobra, będziemy kończyć materiał. Spróbujemy sprawdzić, co jest tam. No, miałem nie sprawdzić, co jest tam, ale możemy zobaczyć sobie twarz naszej blondyneczki. Nie powiecie, jest ładna, tak? A my wpadliśmy w jedną ze standardowych pułapek labiryntu. Ciekawe, jak długo będę spadał. Dobra, mniejsza o to. Dzień... <laughs> Latarka w powietrzu. Mam nadzieję, że wam się podobało. Gra jest darmowa, tak jak już mówiłem. Link do pobrania... I perished. Okej. Okay. Link do pobrania znajdziecie w opisie pod filmikiem. Zachęcam do za... Spierdalaj. Link do pobrania gry znajdziecie w opisie pod filmikiem. Subskrybujcie mój kanał, dawajcie łapki w górę, komentujcie. Zapraszam was też, ta, też na mój profil na Facebooku. Ogólnie chciałem wam podziękować za to, że tak bardzo lajkujecie ten fanpage. Uzbierałeś tam już grubo ponad sto lajków, za co serdecznie wam dziękuję, jest to naprawdę motywujące. Zachęcam do kręcenia większej ilości filmików. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć! Do zobaczenia w następnym odcinku.